W tym odcinku przetestujemy sobie Monstera Java Cold Brew Sweet Black. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Monster, informację, że jest z serii Java, logo Monstera, informację, że jest Cold Brew, to znaczy, że należy do serii kawowej. Tutaj macie informację, że jest to Energy Drink. Informację o smaku, jest to Sweet Black. Pojemność jest to 400 ml. Skład produktu, wartość odżywczą, historyjkę tego Monstera, kod kreskowy, aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taką dosyć gęstą pianę, więc tak, teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Powiem tak naprawdę mi smakuje. Smakuje to jak taka prawdziwa kawa, ale taka dobra. Chodzi mi o to, że jest o połowę mniej gorzka niż taka zwykła prawdziwa kawa. Co mi się naprawdę podoba. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to 25 zł i 99 groszy plus koszt dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny kawowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Dodam jeszcze, że to jest najlepsza prawdziwa kawa, jaką piłem. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę 9 na 10, ponieważ jest naprawdę smaczny.
Jak coś, link do tego Monsterka macie w opisie. I dajcie to koniec i papa. Pa.